Dzionek prześliczny, kochani, dzisiaj już po pracy. Mam przy sobie truskawki. Kupiłam dziś po 11, nie, po 12 zł kilogram. Troszkę zjadłam i specjalnie kupiłam u takiej pani, która sprzedaje pod parasolem, żeby to nie było, wiecie, ze sklepu. I wcale nie są słodkie, ja nie wiem, czego się spodziewałam, że będą pyszne, słodkie, pełne słońca, prawie, że słuchajcie, sycylijskie, no ale tak nie jest. I moi drodzy, co dzisiaj? Adusia chyba jest u koleżanki albo u kolegi, jeszcze nie wiem gdzie. Dzisiaj również, słuchajcie, przyjechało auto Agatki na lawecie. Także zobaczymy, jak to wygląda. Przyszły kolejne paczki, zobaczcie, z Candym. Bardzo często zamawiam z tego sklepu, bardzo lubię te ubrania, a to drugie to już nie pamiętam, co tam ciekawego do mnie przyszło. Przyszedł też, słuchajcie, strój kąpielowy. Niestety tylko jedna część, bo drugą musiałam odesłać, bo góra stroju kąpielowego jest troszeczkę mała, za małe miseczki, ale wymiana jest darmowa, więc tutaj bez problemu. Moi kochani, troszkę się ogarnęłam, przebrałam. Słuchajcie, mam przepiękną koszulkę od Wicki, którą dostałam i nawet, że fajnie pasuje, rozmiarowo ekstra. Teraz, kochani, tak, odebrałam dwie paczki z paczkomatu i już Wam pokazuję, co przyszło. Sama jestem ciekawa. Aha, tak, przyszła, kochani, pompka. Pompka do rzeczy, do pompowania typu materac, piłka, koło. Jedziemy na wakacje, nie chcę się z tym męczyć, nie będę pompować płucami swoimi, tym bardziej, że będzie gorąco. Malutka pompeczka, słuchajcie, no ileż ona ma tego rozmiaru. Na pewno nie będzie mi zawadzać. O, zobaczcie, jest ładowarka. Ładowarka i na kabel, i do auta. Maleńka. O matko. O, coś takiego, zobaczcie, taka malutka, różne końcówki. Niewiele zajmie w walizce. Nie wiem, czy ja mogę ją w walizce takiej rejestrowanej wkładać, czy się nie zepsuje. Czy lepiej wziąć w podręczny.
Lepiej do podręcznego.
Do podręcznego może włożę. W takim pudełeczku nie będzie mi przeszkadzać, zawadzać i będziemy pompować. Mnóstwo rzeczy, kochani, bo jest mnóstwo rzeczy do pompowania na wakacjach. Druga paczka to Candym. To już są ciuszki, kochani, ciuszki. Chyba 4 rzeczy zamówiłam z tej firmy. Czemu to nie idzie? Bo jest papierowe. I
Ale ja tam otworzyłam od góry, mamo.
zamówiłam kardigan. Takie coś jak kardigan, narzutka na strój kąpielowy, ale i nie tylko. Chciałam, mam takie coś czarnego, chciałam coś białego, jasnego i właśnie takie zamówiłam. Można to narzucić na Strój kąpielowy, ale można też narzucić na jakiś t-shirt, top i też ekstra będzie wyglądać z jeansami. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to pięknie jest zapakowane. Troszeczkę się przesuniemy, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy kopertę, w której jest, słuchajcie, faktura. Tutaj jakaś taka, nie wiem, wszystkie dane, darmowa dostawa, szybkie zwroty, zakupy bez ryzyka, masz pytania. I tutaj uwaga, bardzo prosimy o delikatne przymierzanie naszych produktów. Zwracany produkt nie może być uszkodzony, powinien być czysty, wolny od zapachu. Wszystkie nasze produkty przed wysyłką podajemy kontroli, aby nie posiadały wad produkcyjnych. Dziękujemy. Bardzo ładnie, zobaczcie, papierem zapakowane i otwieramy, kochani, jak to będzie wyglądać. Stawiam Was z powrotem. Mamy, zobaczcie, ten kardigan, on jest tak, to jest taka plecionka ala niby sweterek, a jednak nie. Tak jak mówili, będziemy delikatnie otwierać, jakby coś było nie tak, żeby można było zwrócić. Przepiękny, biały. O, zobaczcie.
To dosyć grube to jest też.
Takie dosyć grube, ale zobaczcie, piękna naszywka z tyłu. Ślicznie to wygląda. Zaraz sobie to przymierzę na siebie i będzie mi to służyć jako narzutka na wieczór, na różne stylizacje i na strój kąpielowy. Drugą rzeczą, jaką zamówiłam, był top, bo topów nie posiadam, takich właśnie bluzeczek na ramionczkach i zamówiłam, moi drodzy, dwa rozmiary. Jeden top jednego rozmiaru, drugi top z drugiego rozmiaru, bo wiecie, jak to z tymi rozmiarówkami jest. I moi kochani, mamy taki topik, taki, słuchajcie, neonowy, bezszwowy, też z tej firmy Lamu.
Bezszwowy? Nie, ma.
Ta firma Lamu bardzo często teraz się pojawia na różnych transmisjach jako produkt premium i fajnie, bo on nie jest taki długi, prawda? Zobacz, wcale nie jest taki długi, żeby będę musiała w jakoś spodenki czy w spodnie wciągać i to jest, kochani, rozmiar niewiadomego pochodzenia. MK. MK, czyli mały. Wcale nie jest taki mały, bałam się, że może będzie za bardzo opięty. Zaraz to też przymierzymy. I to do spodenek, kochani, do spodenek, do białych spodni. Drugi zamówiłam taki sam ten t-shirt, tylko teraz w kolorze kawy, cappuccino. I to tutaj mamy XL-kę, nie L-kę, przepraszam, L-kę. Też delikatnie otwieram. I też bezszwowy. I ten będzie troszeczkę luźniejszy. Ten będzie troszeczkę luźniejszy, też do spodenek. Będę mieć, słuchajcie, na wakacje takie przepiękne topy. I ostatnia rzecz, nad którą się bardzo długo zastanawiałam, a wiecie dlaczego? Są to spodenki, ale mam mnóstwo, te spodenki mają mnóstwo ćwieków i nie wiedziałam, czy mi to nie będzie czasem przeszkadzać, że jest tak oćwiekowane te spodenki są.
Zobaczcie, Elka, tak pięknie zapakowane. Już widzicie ćwieki, ale kochani, nie, te ćwieki są na całej jednej, słuchajcie, nogawce. Nie tylko w pasie, ale też na nogawce. <laughs> Fajne, króciutkie, za 100 zł, chyba nawet nie całe 100 zł. Oglądałam takie spodenki też w Diversie, ale za 150 zł, no to tak niekoniecznie.
Boże święty.
Ta-da-dam. Zobaczcie, sama nogawka w ćwiekach. Wow. Ale przepięknie wyglądało, bynajmniej na modelce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na mojej dupce.
Ej, ale wiesz co? Teraz powodzenia, jak sobie pojesz i fałdka wyjdzie, <laughs> będzie kolić.
Ale wiesz co, że to nie koli jakoś specjalnie, wiecie, to takie mięciutkie te ćwieki.
Ale miałam raz z takimi tylko kuleczkami, wiesz?
Aha, ale ja mam te spodenki po tobie.
I
I mi nie przeszkadzają totalnie. Adusia idzie, Adusia idzie. No ciekawe, jak to będzie wyglądać w takiej, widzicie, stylizacji.
zobacz, Adusiu, jakie mama ma spodenki.
Adusiu, zobacz, jakie mam spodenki. Z takimi kolcami. <laughs> Adusia idzie zobaczyć. Nie odrywam na razie metki, bo jakby mi to przeszkadzało, to muszę wymienić, ale chyba nie.
Ale pokaż. Pokaż.
Jak ci się podobają?
Jak Cię podobają? Au. <laughs> Dobra, idziemy, moi kochani, mierzyć.
No widzisz.
Zobaczymy, jak to wygląda na moim pięknym, powabnym ciele. Dobra. I zobaczcie, mój topik w kolorze kawowym cappuccino i moja oponeczka. A tutaj, jak Wam pokazać tył, spodenki.
Może ja ci nagram?
No ja nie. Spodenki, zobaczcie, eleczka, ćwieki, które mam nadzieję, że nie będą mi chyba w niczym przeszkadzać. Mam nadzieję, że dobrze będą się sprawować i prać i że to nie będzie odpadać. I tutaj, kochani, kardigan, taka siateczka narzucona na ramię.
No i jak? Do tego jeansu? Mi się wydaje, że właśnie do jeansu to będzie fajnie wyglądało, no nie? Wiesz, że z takim niebieskim.
No nie wiem. Nie wiem. No zobaczymy. Sprawdzimy jeszcze, jak to się prezentuje z topem tym różowym.
Bardzo ładnie wygląda.
I tutaj ten drugi, słuchajcie, troszeczkę mniejszy. Puszczona koszulka do dżineczków, do spodenek.
A nie masz wrażenia, że cię właśnie w biuście tak troszeczkę łapie?
Nie, nawet nie czuję, żeby mi coś tam łapało.
Bo jest różnica między tym a tamtym, wiesz. Nie mówię, że to jest źle, ale tak, tak jakby troszeczkę zbierał jak stanik sportowy, wiesz, że tutaj jest węższy troszeczkę.
Mhm. A, może być.
Trzeba to mieć to na uwadze.
Lamu, lamu, kochani. A tutaj tyły. Tak się prezentują spodenki, bluzeczka i mój tatuaż.
Coś innego.
I kardigan, tudzież sweterek do kolan, kochani. Lekko prześwitujący. No nie wiem, chyba spoko.
Jak ci to klapek?
No i jest, no i jest, zobaczcie, stoi autko, zajęło mój garaż. Jest to Seat Ibiza. Słuchajcie, dzisiaj też Grzesiek z Agatką pojadą zarejestrować autko, tak żeby też na nią był, żeby jej się składki liczyły, bo tak to wiecie, jakby miała swój pierwszy samochód bez mnie albo bez Grześka, gdzie my mamy tą składkę taką, wiecie, zniżkę wysoką, to musiały bardzo dużo zapłacić za OC. A tak, to słuchajcie, będzie śmigać autkiem. Podoba ci się, Adusiu? Fajny, nie? Adusia, chill? To ci się podoba? Dobra, jedź.